Wow! Ten lód wygląda super, Alicjo! O nie! Ktoś go zabrał! Wilk go ukradł! Dobrze, że jest tu królowa! Dalej! Złap złodzieja! Nie pozwól mu uciec, królowo! Czas na ostateczną rozgrywkę! Chyba wilkowi się udało! A może nie? To było fajne przyjęcie, piękna i Aurora. Cześć, królewno Śnieżko! Ale tu bałagan! Co z wami, dziewczyny? Nie będziecie sprzątać domu jak królewna Śnieżka? Robot? Użyjesz go do porządków? To wygląda na oszustwo. Wszystko czyste i schludne. O, o! Zatrzymajcie go! Szybko, bo eksploduje! Wow, królewno Śnieżko, ale tu błyszczy!
Co się dzieje z robotem? Dobry pomysł! Po prostu trzeba go naoliwić. Niech ktoś go zatrzyma. O nie! Bałagan jest większy niż wcześniej. Witaj, Królewno Śnieżko. Skończyłaś już sprzątać? Świetnie! Teraz możesz się zrelaksować. Gdzie są Aurora i Piękna? Jeśli chcesz dobrych wyników, musisz zrobić to sam. Dobranoc, Kapturku. Dobranoc, Śnieżko. Dobranoc, Robin. Hmm. Robin? Myślisz, że to dobry pomysł? Powinieneś się przespać. Czas wstawać! Dzień dobry! Robin, pora snu się skończyła. Grałeś całą noc? Hej, Robin, chcesz zagrać? Ups! Spróbuj na bramce. Auć! Przynajmniej obronił gola. Co się dzieje z Robinem? Wygląda na chorego. Hmm, masz jakiś pomysł, Śnieżko? Chodźmy do szpitala. Dalej, Robin, próbują cię wyleczyć. Zbyt szorstki? Wygląda, że nie ma gorączki. Spróbujmy czegoś innego. Zastrzyk! To łóżko wygląda bardzo wygodnie. Wygląda, że potrzebował trochę snu. Dajmy mu odpocząć. Ale upiorne Halloween, czerwony kapturku. Cześć, Robin. Co czytasz? Książkę o wilkołakach. To straszne. Dobrze, że wilkołaki nie istnieją.
Zielona czapka, pełnia księżyca. Robin jest wilkołakiem. Czy możesz znaleźć lekarstwo? Czosnek? Czy to nie było lekarstwo na wampiry? Tak, wypił to. To działa! Mówiłam ci, to było na wampiry. Uważaj z tym kapturku. Nie boimy się ciebie, potworze. O, mały włos. Srebro, tak. Dobry rzut. Robin, ale... Oczywiście. Bestia poplamił się dynią, więc Robin dał mu ubranie. Nie był wilkołakiem. Ale upiornie, Roszpunko. Pospiesz się, ktoś idzie. Te halloweenowe smakołyki wyglądają pysznie, bestio. Ale sprytnie. Chcesz ciastko, królowo śniegu? Niełatwo przestraszyć królową śniegu. Co to było? Kto wydaje ten dźwięk? To duch! Tym razem ci się udało, Roszpunko. Skąd wzięła się ta dynia? Jest tam ktoś?
O nie! Duch! Królowa Śniegu się zrewanżowała. Co się dzieje, Roszpunko? Prawdziwy duch! Uciekajcie! Ale gorący letni dzień! Królowa Śniegu nie wydaje się zadowolona. Ta herbata wygląda na gorącą. Powinnaś się uspokoić. Wow! Do czego służy ta maszyna? Ta maszyna zmienia pogodę! Bitwa na śnieżki! Dołączysz, mała syrenko? O nie! Wszystko w porządku? Wow! Znowu wyszło słońce! Chyba nie na długo. To nie w porządku, syrenko. Hej, przestańcie się kłócić. Wygląda na to, że będzie deszczowo. Wow, ładny rysunek, kapturku. To dla Alicji? Jesteś zazdrosna o Kopciuszka, kapturku? Masz pomysł, jak zwrócić jej uwagę? Chcesz jej zaimponować?
Cały czas szykowali ci przyjęcie urodzinowe! O nie! Śpiąca królewna i bestia są chorzy! Wow! To wyszło z nosa śpiącej królewny? Co robicie? Posłuchajcie Roszpunki! Musicie odpocząć! Fuj! Chcecie zawody w bańki ze smarków?
Gra nie skończyła się dobrze. Teraz wszyscy są chorzy. Przynajmniej bestia i śpiąca królewna mogą wam pomóc. To elegancka restauracja, prawda, Aurora? A gdzie jest kelner? Nareszcie jest Robin Hood. Nie możesz się zdecydować? Ryba dla Aurory. Czekaj, Robin! Aurora zmieniła zdanie. Nie, czekaj, woli coś innego. Szefowo kuchni, Aurora zamówiła zupę domową. Obudź się, śpiąca królewno. Mmm, wygląda pysznie. Jesteś taka elegancka, Auroro. O nie, sparzyłaś sobie język. Kelnerze, wygląda na to, że Aurora oparzyła sobie język. Czy potrafisz to rozwiązać, królowo śniegu? Niezła sztuczka. Nadchodzi niegorąca zupa. Och, wciąż jest za gorąca. Królowo śniegu, musisz bardziej ochłodzić. Świetnie, królowo śniegu. Na pewno będzie jej smakować. Może jest trochę za zimna. Czy nie tak, Auroro? Smakuje jej. To lodowa zupa. Szukasz przekąski, Alicjo? Och, jest pusta jak twój brzuch. A może pomożesz Śnieżce robić pizzę? Możecie razem zrobić pyszny posiłek. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Jest tylko jedno rozwiązanie. Niech każda z was zrobi pizzę. To będzie konkurs na pizzę.
Gotowe do startu? Start! Pomidor, truskawka, nieważne. O co chodzi w pizzy? Że podstawa jest czerwona. Mmm, czas na ser. Ups, ten kawałek sera jest podzielony. Czekaj, Śnieżko, Alicja chce te kawałki. Miau! Jaki jest następny krok, Śnieżko? Ale smaczne warzywa! Lub cokolwiek innego. Wygląda idealnie, Śnieżko. Bardzo kreatywnie, Alicjo. A teraz czas na pieczenie. Obie pizze wyglądają pysznie. Mówią, zjedz mnie. Alicjo, chcesz spróbować pizzy Śnieżki? Pyszna! Dalej, Śnieżko, mały kęs nie zaszkodzi. Smakuje ci? Kreatywna pizza Alicji jest pyszna.